Jak tam, jak tam? Poniedziałek, poniedziałunio, poniedziałeczek. Ja akurat po treningu, kurczę, nie chciało się totalnie. Także troszkę rozbijamy mity tych instagramowych tam cukierków i tak dalej. Nie, nie chce się. Czasami się po prostu nie chce. Nie, no, po prostu nie chce się zrobić tego, co trzeba zrobić totalnie, tak? Także nie jest zawsze dzień mlekiem, miodem płynący i tak dalej, także po prostu, tak, trzeba mieć tą rutynę i robić to mimo wszystko, że się nie chce, tak? Ale tak jak już, ale nie o tym teraz. Przeglądając tak wasze ankiety, które gdzieś tam mi wysyłacie, bo zapytałem cię dlaczego i to osoby, które są u mnie na mailu i są osoby, które są na Instagramie, na Facebooku, no w socialach, to tutaj gdzie mnie widzisz, tak? To od jakiegoś, nie wiem, 10 dni, od 10 dni informuję cię o tak zwanych dwóch opcjach dla ciebie. Wyjścia z tego, co może dzisiaj cię trapi, co cię morduje, tak? Ja nie wiem, co to jest. Ja wiem tylko jedno, że ludzie zazwyczaj mają brak jednej z tych dwóch rzeczy lub brak obu, tak? Czyli jedno to jest brak czasu, a drugie to jest brak pieniędzy, czy tam niewystarczająca ilość pieniędzy lub brak czasu i brak pieniędzy, tak? No i teraz na te bolączki mamy rozwiązania. Ja Ci wysyłam, mówię, maile już od 10 dni, tutaj wrzucam wideo, tak, i tak dalej. Masz też gdzieś w opisie lub w komentarzu, jest prostealeniełatwe.pl/plan, nie? I tam masz dwie opcje. I tam, dlaczego nagrywam to wideo? Bo tam jest większość z tych ankiet tam wysyłacie i mówicie, że to jest anonimowa ankieta, tak? Zresztą też Cię zachęcam do tego, żebyś wypełnił gdzieś tą ankietę. Jak nie korzystasz z tych dwóch opcji w ogóle, to daj znać, bo mnie to bardzo interesuje, ciekawi, bo może się okazać, że większość ludzi, którzy mnie tutaj oglądają, nie mają problemu z ani czasem, ani pieniędzmi i to jest okej. I wtedy będziemy nagrywać inny content, będziemy wrzucać zupełnie coś innego, no bo po co Ciebie wyciągać z czegoś, gdzie Cię nie ma, tak? Po prostu, nie? No i teraz tak, ja tutaj staję na głowie, wiesz, wymyślam jakieś tutaj procedury, wymyślam jakieś tutaj, że tak powiem, kwadratowe jaja, po co, tak? No i teraz tak, i tam w większości przypadków piszecie, że nie ma kasy, bym wystartował i tak dalej. No i rzeczywiście, tak, i ja to przewidziałem i dlatego są dwie opcje. Pierwsza opcja jest taka, że wejdź sobie, tak, na tą stronę, która teraz będziesz gdzieś widział pewnie, za chwilę tutaj Ci puszczę. No i o tym mówimy, tak? prostealeniełatwe.pl/plan i tu masz dokładny plan krok po kroku na 8987,50 na miesiąc do końca 2025. I to jeszcze masz 3 dni, tutaj sobie obejrzyj ten plan dokładnie i masz opcję 1, opcję 2, tak? I teraz opcja 1, no tak sobie obejrzyj to, no nie będę teraz tego puszczał.
Opcja 1, no to masz jakby biznes z nauką, nie? Czyli jeśli szukasz biznesu, który może ci docelowo dać drugą twoją wypłatę na przykład, nie? Czyli do końca tego roku, załóżmy, nie wiem, zarabiasz dzisiaj piątkę, tak? No to piątkę do końca tego roku, a może nawet 9, nie? Tak jak widzisz, bo jak zrobisz to, co trzeba zrobić, to nie widzę przeszkód, żeby zarabiać 9 tysięcy na miesiąc, tak? Tylko to nie jest zarabianie 9 tysięcy na miesiąc pod tytułem, że raz zarobisz i w przyszłym miesiącu, tylko chodzi o to i nic, tylko chodzi o to, że robisz przepływ, tak, który daje ci 9 na miesiąc, czyli to znaczy, że jeśli wypracujesz 9, to w przyszłym miesiącu będzie nie mniej niż 9, tak, jeśli będziesz robił to, co jest właściwe, bo na tym polega temat. To nie jest praca na etacie, która polega na tym, że co miesiąc masz zapierdzielać za to, po to, żeby od pierwszego zaczynać od początku, tak, o to chodzi, to jest to wyjście z tego wyścigu, nie? I teraz <clears throat> pierwsze to jest wskakujesz do 7 Play, tak, czyli musisz sobie wziąć pakiet opieki medycznej, bo tak się aktywujesz w naszym biznesie, tak? I dostajesz automat, czyli zobacz, wchodzisz na pakiet opieki medycznej, tak, tam masz, jak klikasz w pierwszą opcję tutaj, to przenosi cię na stronę, gdzie możesz sobie ten pakiet wybrać. Tam mamy pakiet albo rodzinny, albo pakiet gold, nie? No i tam plus minus to jest 400 miesięcznie, nie? Czyli 400 zł wydajesz, powiedzmy, i automatycznie dostajesz, zobacz, 3997 plus 1164 to masz na piątkę, na szybko dostajesz ode mnie, czyli tak naprawdę 10 razy, 11 razy więcej, tak? Automatycznie. W tym samym miesiącu, bo oczywiście ktoś powie, no dobra, ale ja co miesiąc muszę pakiet opłacać. Tak, musisz opłacać tak samo jak telefon, jak wszystko inne, bo to jest abonament. Masz dostęp do lekarza bez kolejek, bez skierowań, no to nic nie jest jakby trudnego, to nie jest fizyka kwantowa, za wszystko tak się płaci, tak? Tylko tutaj masz jeszcze opcję po prostu mentoringu, Akademia Proste, Niełatwe, roczny mentoring, gdzie uczysz się po prostu nowego zawodu, czy innymi słowy uczysz się, jak zarabiać 9 na miesiąc. No prosta sprawa, tak? Później dostajesz jeszcze MLM Flix, czyli dostęp do platformy szkolenia, narzędzia, społeczność, gdzie na tej platformie możesz zarabiać pieniądze, tak? Bo teraz do tej platformy za złotówkę ktoś może się dostać. Jak przedłuży sobie za 97 na miesiąc, to ty masz 40 zł. Ja mówię o tym w tym planie tutaj, w tym wideo, tak? No i dobra, okej, ktoś powie, dobra, nie mam 400, gra muzyka. Dlatego jest dla ciebie druga opcja, tak? Tylko na sprawdzenie. Wchodzisz na 7 dni za złotówkę, patrzysz, co tam jest, tak? I tak dalej, i tak dalej. Możesz dołączyć też do konkursu, który teraz jest, nie? Jeśli wprowadzisz 3 osoby na minimum, na złotówkę, tak? Do 10, To po prostu będą nagrody różne w zależności od tego, które miejsce tam zajmiesz i tak dalej. To możesz mieć dostęp do takiego MMFlixa na cały rok. Bezpłatnie. Tak, czyli rozumiesz, za 7 zł wchodzisz za 1 zł wchodzisz na 7 dni, w ciągu 7 dni polecasz nawet 3 osoby, też które wchodzą na złotówkę, przedłużą później i jesteś już brany pod uwagę w konkursie. Czyli nie jest tutaj problem z pieniędzmi, żebyś zrozumiał, bo złotówka czy 97 zł, no to musisz mieć, bo jak nie będziesz miał, no to nie żyjesz, tak? Rozumiesz? Także nie wmawiajmy sobie pierdół. To nie chodzi o pieniądze, chodzi po prostu o twoją postawę, nie? Czyli tutaj masz te dwie opcje i tutaj sobie możesz wybrać. Wybieram, dołączam do konkursu lub wybieram i wchodzę do pierwszej opcji, tak? I ktoś mówi, dobra, ale wolałbym na pierwszą opcję, bo dostaję wszystko w temacie. Oczywiście, ale to musisz mieć 400. Jeśli nie masz, to wejdź sobie na drugą opcję, zarób 400 i wtedy wejdź na pierwszą opcję, tak? Po prostu, no. I tyle. Oczywiście, no może nie zdążysz w tym okienku czasowym, że tak powiem i tak dalej, no ale będziesz też w biznesie, tak? I będziesz miał te opcje przyszłe, jakieś tam promocje, które będziemy po prostu mieli, nie? No, także wracając do tematu tak na szybko, bo mówię, jeszcze mamy 3 dni, to może to w końcu gdzieś tam zobaczysz, tak, bo ktoś mi pisał, no ja nie widziałem tych maili, to i tamto, no i to się zdarza, tak, to się zdarza, tylko ja robię wszystko ze swojej strony, uwierz mi, żeby dostarczyć ci maile, dostarczyć ci wiadomości, dostarczyć ci posty na social mediach i tak dalej, i tak dalej, tak, no oczywiście jeszcze nie robię na taką dużą skalę, jak na przykład w weekend oglądałem niektóre panie, które na Instagramie po prostu rozwalają bank i wydają miesięcznie na reklamę ponad 200 tysięcy złotych. No to no nie mam takiej skali jeszcze, tak? Dlatego wszystko robię ku temu, żeby docelowo mieć. Ale to też jest potrzeba tutaj wiele uruchomić mechanizmów. Między innymi chciałbym Ciebie zaprosić do współpracy, żebyśmy razem takie rzeczy porobili, nie? Okej. Także tyle. Wybierz sobie pierwszą czy drugą opcję. Nie tłumacz się, że to chodzi o pieniądze, bo nie, no. <laughs> Tak. Tylko po prostu chodzi o twoje myślenie, o twoją decyzję przede wszystkim i masz jeszcze 3 dni i po prostu możemy to zrobić. A czy się nie chce? Tak, nie chce się. Uwierz mi, mi się też nie chce. Idę teraz pracować. Byłem na treningu, tak jak mówiłem od samego początku i po prostu nie chce się koszmarnie. Ale jeśli nie to, to co? Jeśli nie dzisiaj, to kiedy? Nie? Do zobaczenia, cześć.